Nam wywaliło, więc nie chcę nawet gadać, tylko po prostu wchodzimy i wiecie, 70 wave'ów robimy, bo znowu nam wywaliło. Jestem już trochę załamany tym, bo ciągle nam wywala. Dołącz się, Bartosz.
Cię zapraszam.
Ale po... Nie, no dobra, ja się wyłączę już. Ale mam do was dobrą wiadomość. Live'a zrobimy tak około 16 może.
Daj, bo ty jesteś, nie wiem czemu.
No. Około 16 tego live'ika zrobimy.
Tylko
Przejdzie?
liczę na jedno, żeby padł jakimś widzę super.
Ej, my mamy 28 wyświetleń pod tym Exita. Pod naszym montażem. Dziękuję widzowie za 28 wyświetleń. 28 wyświetleń to 28 wave'ów, więc...
A łącznie mamy 40 wyświetleń.
No.
40 chyba 3.
Czyli co
Dobra, nie.
najmniej możemy zrobić 40 wave'ów. Inaczej kara. Wymyślacie karę.
Jezu. Na przykład nie możemy dotknąć czarnego koloru.
No. Albo czerwonego, niebieskiego, to jest takie trudne.
Trudne? Ej, tylko w sumie, tylko że to jest, czy to jest grane?
Łatwo. Widzieliście widzowie?
Ale to był Welcome akurat. To był akurat Welcome.
Nie, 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 nie. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy to był well punch, czy super punch.
Nie był
Jak się to teraz przestanie nagrywać, to ja się załamię. Nie był well punch.
Był.
Napiszcie w komentarzach well punch czy super punch.
Nagrywa się czy nie?
Jeszcze raz.
Nagrywa się?
Na szczęście jeszcze tak. Ciągle muszę to klikać. Nie ciągle, ale...
Prawie ciągle.
No. Gorzej będzie już na wyższych wave'ach. Widzowie, jak to... Jak się przestanie dzieje... O nie, o nie. W jakim momencie ja to kliknąłem? Bartosz, to się nie liczy jako dobry super punch, bo ja muszę to ciągle klikać i wtedy nie mogę ruszać się dosłownie.
Ale co musisz klikać?
No muszę klikać to i wtedy nie mogę w ogóle się ruszać. Nawet jak klikam, to po prostu jakby nie było...
Ale znowu ci się nagrywanie włączyło?
Jakby nagrywanie mi działa.
Dobra, widzowie, jak widzieliście Puncha, to piszcie. Widziałem, widziałem.
Ocencie od 1 do 10, czy wam się podobał Bartosza dolny super punch.
W ogóle go nie widziałem.
Ej, to było ładne.
No i czy wam się podobał mój super punch do laserów?
Taki dziwny łeb.
Czy tam well punch? Dzisiaj i tak napiszecie w komentarzach, co dla was to bardziej było.
O!
Ej, teraz mnie nie bij, nie bij, nie, bo miałem to, wiesz, musiałem sobie kliknąć.
Widziałeś to?
Ale już nie możesz, bo ta gra na 30 sekund.
Dobra, a, źle zrobiłem.
Dobra, jak to się przestanie nagrywać, to ja dostanę nerwicy, bo bardzo dobrze nam idzie, potwierdźcie. Czekaj, musiałem chwilę stanąć. Dobij mu.
Ej, no nie. Widziałeś, jak on dziwnie śmiekoczy?
Ło, nosa!
Chyba ja to zrobiłem.
My!
No dokładnie to ja, bo byłem bliżej.
My to zrobiliśmy.
Ale ty mi zrobiłeś. I też zrobiłeś mi taką jak botowi.
No więc
Tylko że troszkę niższą.
nasz wspólny super punch, widzieliście?
Tak?
Widzowie?
Ty na mnie, ja na bocie.
Ja już się przestraszyłem, że to było 13 wave.
Ale nie, no nie, ja już nie będę tak. Dobra, o nie, zrobiłem głupotę. Aha! Jak ja z tego łatwo wyszłem?
Widzowie, jak myślicie, uda nam się?
Nie, nie tak.
Patrzcie. Widzowie, patrzcie, jaki jestem noob.
Masz. O kurde.
Bartosz.
Może ja nie wiem, jak ja z tych bloków spadam. Dobra, może już nie, bo jesteśmy daleko. Albo dobra, tak.
Jak na nas to nie za bardzo daleko, jak na nasze rekordy. Znacie nasze rekordy? Mówiłem. Mój to 108, 179, a jego wiecie jakie chyba już 1500 ileś tam.
<laughs>
Jak to brzmi. A i ciekawe, jakby wyglądało takie 1500 wave'ów. Ładnie to wyglądało?
No ładnie. To taka wyświetlenie chyba.
Takie 4 te. O nie, ja tu teraz kliknąłem, nie mogłem przez chwilę obracać kamerą. Widzowie, potwierdźcie, czy to prawda, że jak ja to mam, to że nie mogę w ogóle nie się ruszać. Potwierdzacie?
Ja się
Potwierdźcie, patrzcie, patrzcie. O, wreszcie.
Na medalu ja na medalu też jakoś nie mogę się ruszyć, jak klikuję coś. Bo to nie chce się sejwować w ogóle.
I czemu mi klika puncha? Sorry, to nie miało być na ciebie. Nic.
Dobra, teraz mam na czas na kliknięcie. <laughs> Ja myślałem, że to...
40,
Pyrym. Ej, widzowie, za chwilę nie będziemy musieli robić kary.
43. No.
Ale i tak karę na pewno zrobimy dla subskrypcji.
Ale tak,
Ale
nazwijmy to tak. Zrobiliśmy dwa super punche i cztery, i ileś tam wave'ów, ile zrobili.
znalazłem dobry sposób. Klikam i jeszcze raz klikam i mogę od razu się ruszać. Tylko żebym nie kliknął zatrzymaj i skończ odcinek.
O nie, to by było najgorsze. O kurczę, dobra, miałem farta.
Nie, to bym po prostu jeszcze raz.
Czekaj, nie, bo może już się nie bawmy, bo naprawdę za chwilę będziemy musieli wykończyć karę.
Dobra. Ale przenikać możemy.
Tak, przenikać tak.
A ja się tak, można powiedzieć, no, co sam coś mówiłeś przed chwilą o zabawie.
To jest szybko że.
Wiesz, że będziemy teraz, ostatnie te trzy wave'y, przeżyj jakoś dobrze, bo nie będziemy musieli robić tej ciężkiej kary. Wybierzecie nam, czy będziemy musieli dotykać, musielibyśmy jakiegoś bardzo, wybieralibyście nam w komentarzach, a jakby żadnego komentarza nie było, to byśmy sami byśmy wybrali, jakiego koloru nie możemy dotykać.
Nie możemy dotknąć koloru
Nie, teraz się w to nie bawmy.
białego. O ja cię. Dobra, ostatni wave.
O nie, jaki fart! Sorry, Bartosz.
Udało się.
Sorry, Bartosz.
Dobra, bez kary.
Bo ja chciałem kliknąć zaczepkę. Rozumiesz?
Widziałeś mnie? No powiedz, że to nagrałeś.
Tak, nagrywa się. Na szczęście.
Dobra.
Przestraszyłem się, bo poczułem...
To nazwij ten film.
Nie! Nie nagrywa się!
Zrobiliśmy dwa super...
Nie nagrywa się. Żartuję. Dobra, już się nie będę tak nabierać.
Dobra. Nazwij to, ten film. Zrobiliśmy dwa super punche i ileś tam wave'ów ile.
No, jak myślicie, ile zrobiłem wave'ów?
I hashtag... Dobra.
Jeszcze za chwilę będzie 70 wave'ów, czyli tyle, ile mieliśmy zrobić.
No, ale nie, bo w sensie w wyświetleniach tak. A ile my mamy łącznie łapek w górę?
Nie wiem.
Musiałabym tak.
Dzisiaj policzymy, ile mamy łapek w górę. Jak będzie powyżej 15, to robimy może w kolejny tydzień dwugodzinnego live'a.
A ile my będziemy robić live?
Tego live'a może z godziny albo więcej.
Live. O, 54 wave.
Podobnie do Szachrula, bo Szachrul robi tak po godzinie, godzinie i pół.
Czekaj, to szybko kliknij tą kropkę, żeby się naładowało.
Czekaj.
Dobra, robię klapkę.
Teraz klikam. Dobra, kliknąłem.
Zrobiłem.
Widzę.
Jaki fart. Dobra, czekaj.
Bartosz, już nie ryzykuj, błagam cię.
Dobra.
A wiesz, że teraz możemy klaczować już po środku, ale nie ryzykuj, tylko możemy, bo już by było po stoperze. Kliknięta kropka. Ale się cieszę jeszcze tylko... Ej, teraz przeniknąć tak od drugiej strony. Ja bym po prostu posikał się ze złości, że musimy robić...
Dobra. Dobra, dawaj. No nie, nie, ja, dobra, dobra, musimy zrobić to. Ej, to jest nasz rekord?
Nasz. Nie, sorry widzowie, ale nasz rekord razem to było 67.
To pobijamy.
No.
Robimy to setki.
Stuwa musi być na pewno. Dobra, już mamy nasz rekord i teraz... O!
To, żeś to przeniknąłeś.
Nie, bo ja i tak miałem piłkę. Bardziej się przestraszyłem o to, że wylecę. Nasz rekord! Nasz rekord! Jupi!
No, ta liczba też dziwnie wygląda.
Już Bartosz, nie przenikaj tam.
Dobra, ja się... Ja... Dobra, teraz szybciej lecą.
Dobra! No dobra, rozbijam ci.
O kur... Dobrze, że mnie tam te kropki zatrzymały, bo bym do serio poleciał.
A ja mam do ciebie pytanie takie. Masz w ogóle tutaj kika?
No.
Ubranego?
Miałam założone. Nie, niestety nie. To ty chyba będziesz już.
Ja się już stresuję porządnie. Tak, o nie, to...
Mamy zrobione 4, 70. Powiedz, że to się nagrywa.
Nagrywa się. Ja bym dostał nie, ja już tak nie przenikam. Już tego nie próbuję. Po prostu biegnę normalnie. Ej, dzięki tobie kliknąłem kropkę i chyba było kilka sekund i by się wyłączyło.
Ile potrzeba sekund?
Rozbijam.
O kurczę.
O nie, klaczuj, klaczuj. Zdasz radę?
Żyję?
Tak.
Nie wiem jakim cudem.
Dobra, widziałem.
Muszę. Aj! Muszę.
Dobra, już mamy trochę stresu.
No, ale nie, bo ja się zestresowałem, że ja nie zrobię.
Ja też widziałem.
Myślałem, że już... O.
Już uklacza? Nie musimy się bać.
Kropka, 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 kropka.
Dzięki. Jak będzie trochę taka... O, ale już dół, kropka, kropka. Dobra, już.
Kropka.
Kropka przy... Ja ci będę rozbijać, okej? Ej, gdybyś mnie teraz niechcący uderzył, niechcący będę 20 rolem.
Jakbym się... No, to normalnie ci skakał.
Oh no.
Chciałem klaczować, ale no.
I
Już nie można się bawić. Ja cię już rozbijam od teraz, okej?
no.
Będę cię rozbijać. Kropka, kropka. Dobra.
Bo ja nie mam.
Szybko kliknąłem.
Bo jestem nie. Ale nie, to możemy akurat robić, bo to jest łatwe.
Teraz czym szybsze bloki, to tym łatwiejsze to jest. Ej, ale to jest fajne. Czym są szybsze bloki, tym łatwiej się przenika. Ja cię rozbijam.
Nie, jest, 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 udało mi się.
Już tego nie rób. Ja muszę być zawsze pierwszy.
Kropka.
Ja już kliknąłem właśnie. Muszę być zawsze... Dobra.
Miałeś mi przenikać.
Ale nie, bo już nie miałem co zrobić.
Albo dobra, lepiej ja nie będę przenikać od tyłu, bo to się może źle skończyć.
Od tyłu na pewno. Dobra, będziemy witać 100 wave'ów.
No widzowie, teraz zrobi
O nie, o nie. Klaczuj, klaczuj.
powiedz mi. Dobra.
O nie, o nie, o nie. No, kropka, kropka.
O!
O nie, nie, nie. Kliknąłem kropka.
100 wave'ów.
100 wave'ów! Brawo widzowie, dziękuję wam. Dzięki to was. O nie, dobra, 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 dobra.
I ciekawe jestem, ten film ma milion wyświetleń. Co? Milion wyświetleń?
Nie. Jak to będzie milion wyświetleń, to będę myślał cały dzień.
To będzie najdłuższy. A ile w ogóle film ma minut?
No, 13. Gdzie ja tą kropkę dałem?
Zrobimy...
O nie, utrudniłem sobie. Dobra, dałem znowu na to same miejsce, miałem chwilę czasu.
Nie, nie kliknąłem tego. Dobra.
I gdyby się wyłączyło, teraz nagrywam.
Dobra, to... Boże! Dobra, ale idealnie.
Co się stało?
Idealnie. To teraz
Co się stało?
uderzyły. My się trzy razy uderzyło. Wyślij to szybko na YouTube'a.
Dobra, widzowie, narka. Widzimy się za chwilę.